Cześć, ja nazywam się Maciej Sułkowski z firmy MScloud, a to kolejny odcinek z serii comiesięcznego podsumowania zmian w usługach firmy Microsoft. Zapraszam do oglądania. Wkrótce użytkownicy Microsoft Teams zyskają większą kontrolę nad udostępnianiem treści podczas spotkań. Nowa funkcja pozwoli decydować, kiedy dokładnie prezentowana zawartość stanie się widoczna dla uczestników. Dzięki temu prezenterzy będą mogli najpierw przygotować materiały na ekranie, a następnie świadomie rozpocząć udostępnianie. Rozwiązanie to zwiększy komfort prowadzenia spotkań i zostanie udostępnione pod koniec kwietnia. Live Chat, o którym mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, zadebiutuje na polskim rynku już w marcu. Jest to istotna nowa funkcjonalność, dlatego przypominam, że rozwiązanie to pozwoli odwiedzającym witrynę internetową na bezpośredni kontakt z zespołem firmy za pośrednictwem Teamsów, bez konieczności instalowania dodatkowych narzędzi. Po więcej informacji odsyłam do odcinka styczniowego, gdzie przybliżyłem tę funkcję bardziej szczegółowo. Wkrótce użytkownicy Microsoft Teams będą mogli nawiązywać kontakt z osobami znajdującymi się w pobliżu, korzystając z funkcji Nearby. Nowość umożliwi sprawdzenie, którzy współpracownicy są fizycznie w okolicy, co ułatwi spontaniczne spotkania, takie jak szybka rozmowa czy wspólny lunch. Funkcja ta ma wspierać nieformalne interakcje w środowisku pracy hybrydowej i sprzyjać budowaniu relacji w zespole. Wkrótce Teamsy zyskają możliwość łatwego udostępniania informacji kontaktowych współpracowników bezpośrednio w czacie. Nowa funkcja pozwoli na szybkie wstawienie karty kontaktowej osoby spoza bieżącej rozmowy, co ułatwi przedstawienie członków zespołu i usprawni komunikację. Aby skorzystać z tej opcji, wystarczy w polu wiadomości wpisać małpkę, wybrać Udostępnij czyjeś informacje kontaktowe, a następnie wskazać odpowiednią osobę. Funkcja będzie dostępna na komputerach stacjonarnych pod koniec kwietnia. W nowym Outlooku dla Windowsa funkcja Automatycznie odrzucaj przypomnienia o przeszłych wydarzeniach zostanie domyślnie włączona. Oznacza to, że użytkownicy nie będą już otrzymywać powiadomień o wydarzeniach, które już się odbyły, co pozwoli skupić się na nadchodzących spotkaniach i zadaniach. Użytkownicy, którzy chcieliby ponownie włączyć przypomnienia o przeszłych wydarzeniach, będą mogli to zrobić w ustawieniach Outlooka, przechodząc do sekcji Powiadomienia i odznaczając opcję Automatycznie odrzucaj przypomnienia o przeszłych wydarzeniach. Wdrożenie rozpocznie się pod koniec marca i potrwa do połowy maja. Microsoft Word wprowadza funkcję automatycznego podsumowania dokumentów przy użyciu Copilota. Po otwarciu pliku użytkownicy zobaczą wygenerowane przez A I streszczenie na górze dokumentu, co pozwoli szybko zrozumieć kluczowe punkty bez konieczności czytania całości. Funkcja ta będzie domyślnie włączona i dostępna dla użytkowników posiadającą licencję Copilot dla Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Wdrożenie rozpoczęło się pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zakończy się w maju tego roku.
Wkrótce użytkownicy Microsoft SharePoint z licencją Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Copilot będą mogli korzystać z nowej funkcji wspomagającej tworzenia stron. Dzięki integracji z dużymi modelami językowymi, danymi z Microsoft Graph oraz gotowymi szablonami, użytkownicy będą mogli szybciej i łatwiej tworzyć atrakcyjne i spersonalizowane strony. Nowa funkcja Page with Copilot pojawi się w menu SharePointa, umożliwiając generowanie treści na podstawie podpowiedzi oraz dostępnych szablonów. Funkcja będzie wdrażana dla użytkowników do końca marca. I to wszystko na dzisiaj. Po więcej nowości zachęcam do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.